A więc, co może się znajdować na liście rzeczy stworzonych przez szatana? Na pewno może się na tej liście znajdować matematyka, również może się na niej znajdować fasolka po bretońsku, ale niedawno uświadomiłem sobie jedną pewną rzecz. Na tej liście musi być pewne miejsce dla tych pięciu ostatnich minigier. A tym przywitał was SenseiCop, więc witam was bardzo serdecznie. I dzisiaj spróbuję wreszcie przejść tą piątkę ostatnich minigier. I uwierzcie mi, te gry są naprawdę diabelnie trudne. Uwierzcie mi, nawet jak powiedziałem, one są szatańsko trudne. Ech, sam już osobiście próbuję ją <laughs> nagrywać, nagrywać te gry chyba trzeci raz. Wczoraj ogólnie próbowałem je nagrywać przez półtorej godziny i cały czas nie mogłem ich przejść, na którymś z poziomów cały czas padałem. Ech, więc nie wiem, mam nadzieję, że tym razem pójdzie mi osobiście lepiej, bo cały czas, bo stwierdziłem po prostu, że nie ma sensu tego wrzucać, bo i tak w kółko cały czas przechodziłem te same poziomy, więc i tak nic konkretnego tam nie zrobiłem. Ale spróbowałem troszeczkę popatrzeć na to z innej perspektywy, ustawić trochę inną taktykę, też troszeczkę w internecie poszukać jakichś bardziej takich innych ludzi, nie, no po prostu sposobów, jak inni ludzie to przechodzili, nie wiem, spróbuję, może tym razem mi się uda, mam taką szczerą nadzieję, bo nie ukrywam, chciałbym w końcu już to wrzucić. Ale dobra, przejdźmy do pierwszej z tych minigier i ona akurat jest najłatwiejsza z tych wszystkich, a jest to gra Last Stand. I z tą minigrą akurat jakichś wielkich problemów akurat nie mam, udało mi się tutaj jakąś taktykę wybrać, którą chcę na ten poziom stosować. Ale zapewne też możecie zauważyć, że mam tutaj nie osiem slotów, tak jak miałem ostatnio, lecz dziewięć, bo kupiłem sobie ostatnią modyfikację, bo będzie mi ona, będzie ona niezbędnie konieczna przy jednej z minigier. Ale dobra, zaczynam, przejdź, przejdźmy do tego poziomu. Zapewne nam się przyda lilia. Mm, również nam się przyda, bo jeszcze to, co warto powiedzieć, że pewnie widzicie, że słoneczników nie możemy na ten poziom zabrać. Za chwilę zobaczycie dlaczego. Ale również ten poziom nam się przydadzą melony i modyfikacje do melonów. Również orzechy, kawa, mm, grzyb magnetyczny. I co jeszcze tutaj ostatnio brałem? O, oczywiście kata popcorny. One będą tutaj też bardzo przydatne. Mm, Free Petery koniecznie. Znaczy może nie aż tak bardzo koniecznie, ale jednak ja na ten poziom, na ten poziom lubię brać. I kabaczek, jak była jakaś sytuacja taka kryzys, kryzysowa, chociaż mam nadzieję, że nie będzie potrzeby go używania.
I o co chodzi w tej grze? A więc tak, jak jest napisane, czy uda ci się przetrwać pięć flag? I o to właśnie w tej grze chodzi, że na samym początku dostajemy do dyspozycji pięć tysięcy słońca i po prostu musimy ustawić naszo, nasze roślinki już od samego początku i później po prostu będziemy sobie tak oglądać, jak one sobie w boju radzą. I tak jak tutaj nam gra pisała, będziemy musieli przetrwać pięć flag, a po każdej jednej fladze będziemy mieli taką krótką przerwę i dostaniemy po prostu za przejście jednej flagi dwieście pięćdziesiąt słońca. I wtedy będziemy mogli tam jakoś mm, wprowadzić małe poprawki do naszej, do naszego ustawienia roślin, czy ewentualnie dodać jakieś rośliny. Ale dobra, więc zacznijmy budować. Mam w planach zrobić całą pierwszą kolumnę mm, w zmodyfikowanych melonach, tych melonach śnieżnych. Więc oczywiście teraz to zrobię. Więc okej, przed nimi dam kolumnę złożoną z katapopcornów. I na razie tą trzecią kolumnę zostawię sobie wolną, żeby już tutaj najpierw orzechy wszystkie posadzić. One będą na tym poziomie bardzo przydatne. I też między innymi właśnie tutaj na tych dwóch rządkach na basenach mam zamiar postawić magnesy. Je tutaj oczywiście obudzić, bo bez sensu byłoby zabrać magnesy, ale ich nie obudzić. I póki co to będzie wszystko, co na razie zrobię, bo jak widzicie mam teraz tam tylko sto słońca, to za sto słońca nie opłaca mi się już nic tutaj wstawiać. Więc po prostu sobie poczekam do kolejnej flagi, a myślę, że pierwszą flagę i tak czy siak ten mój zespół da radę. Bo też oczywiście każda kolejna flaga będzie coraz trudniejsza, więc z tym oczywiście też musimy się liczyć. Też to, o czym warto wspomnieć, że w tej minigrze jest taki, taka trochę śmieszna zależność, że im skład wydaje się być potężniejszy, tym słabiej sobie on daje radę. No bo spójrzcie, co ja tutaj na tym poziomie mam. Póki co mam tylko jedną kolumnę z melonów i jedną kolumnę z katapopcornów, z tych moich roślin ofensywnych. I, a zaraz zobaczycie, że taki skład sobie bardzo dobrze tutaj poradzi. Podczas gdy jak brałem na poziom, nie wiem, jakieś kocie ogonki, czy groszki śnieżne, czy jeszcze do tego też kolczatki, taki skład za diabła nie mógł dać rady. Więc to jest też taka trochę śmieszna zależność.
W sumie dość ciekawie się na to patrzy, tak wiecie, po prostu siedzimy, patrzymy, jak te wszystkie rośliny walczą z zombiakami i w zasadzie my nic już nie musimy tutaj robić. Właściwie szybko już dotarła ta pierwsza flaga zombie. Więc za chwilę znowu będziemy mogli jakieś drobne poprawki wprowadzić do naszego składu. I też w sumie, gdyby nie fakt, że tutaj z zombiaków będą wypadała kasa, czy jakieś może roślinki do ogrodu się trafią, czy coś w tym stylu, to ja bym równie dobrze mógł na tym poziomie akurat, nie wiem, założyć ręce na głowę, wygodnie się w fotelu rozsiąść i po prostu patrzeć, co się dzieje, bo ten skład sobie tak dobrze daje radę na tym poziomie. Ale oczywiście nie będę tego robił, no bo jednak będę liczył na to, że jakaś kasa będzie z tych zombiaków wypadała, czy coś w tym stylu. I okej, dostaliśmy znowu trochę słońca. Więc między innymi właśnie mam w planach magnesy posadzić jeszcze na pierwszym i ostatnim e, rządku. I widzicie, że akurat na to już straciłem całe słońce. Po prostu jeszcze tutaj w tych dwóch wolnych miejscach wsadzę free Petery i to będzie wszystko, co na tym poziomie zrobię. Ale oczywiście nie zrobię tego na następnej fali, ponieważ widzicie, że te Free Petery kosztują trzysta dwadzieścia pięć słońca, a za taką jedną flagę, którą przejdziemy, dostaniemy tego słońca dwieście pięćdziesiąt. Więc po prostu jedną flagę będziemy musieli przeczekać. Ale jednak mimo wszystko myślę, że i tak nawet jeżeli w tej fladze jeszcze nie kupimy, nie posadzimy tych Free Peterów, to to jakoś bardzo sytuacji naszej nie zmieni. Bo i tak czy siak ten skład, który teraz jest, powinien sobie też mimo wszystko dać całkiem dobrze radę. Teraz tutaj właściwie dużo monet wypadło z tych zombiaków. No tak, dzisiaj też będziemy przechodzić między innymi właśnie takie minigry, w których będziemy mogli zdobyć całkiem dużo kasy. Dobra, wielka fala zombie. Właściwie nie wiem, czy ja o tym mówiłem, ale tak lubię patrzeć na te melony, jak, na te śnieżne melony, jak tak się rozbijają zombiakom na głowach. Tak wtedy taki fajny kolor z siebie też wyrzucają, tak, nie, nie wiem, połączenie takiego błękitnego z czerwonym też całkiem fajnie wygląda.
Teraz możecie właśnie zobaczyć też, jak tutaj przydatne są te magnesy, że jednak ściągnęły te hełmy futbolistom z głowy, co jednak bardzo osłabiło ich, de- ich defensywę. Więc oczywiście byli o wiele bardziej podatni na nasze ataki. Więc te magnesy oczywiście są tutaj też bardzo dobrym wyborem. I dobra, ostatni pan został. Okej, ale jak mówiłem jeszcze teraz, niestety nie stać mnie na tego Free Petera, więc po prostu przejdę dalej. I zaczynamy trzecią flagę. Zobaczymy, jak teraz nasze roślinki się sprawdzą. Mam osobiście nadzieję, że pójdzie im tak dobrze jak dotychczas. Bo ja, wiecie, póki co nawet tutaj do orzechów jakoś bardzo się nie mogły dostać te zombiaki. <laughs> Nawet tutaj jeszcze stoją w nienaruszonym stanie te orzechy. Ja osobiście podejrzewam, że, że tutaj tym razem jednak te zombiaki się tutaj przedrą. Ale mimo wszystko myślę, że i tak czy siak nie jest to jakaś... że nie jest to jakieś wielkie zagrożenie. Bo nawet jeżeli tutaj nam się teraz dostaną do tych, do tych orzechów, to i tak raczej nie powinny być w stanie ich aż tak, ich aż tak bardzo zjeść. Nie wiem, jakoś teraz się znowu przejęzyczyłem. Ale w każdym razie nie będą w stanie aż tak bardzo ich tutaj nagryźć, żeby mi znikły. Więc oczywiście dla mnie to nie jest póki co nic strasznego. Właśnie to, o czym mówiłem, teraz tutaj już się między innymi zombiaki tutaj troszeczkę dostały do tych orzechów, ale wciąż i tak te moje roślinki sobie póki co całkiem nieźle z nimi radzą. Jeżeli nie stanie się tutaj nic nieoczekiwanego, to po prostu będę mógł przy następnej fali, <clears throat> znaczy po następnej fali wsadzić sobie tutaj repeatery w te wolne miejsca i w tym, i wtedy będzie jeszcze lepiej. No daj tutaj panowie padać mi, bo chcę już zasa- móc zasadzić friptery i przejść do flagi czwartej. Dziękuję bardzo.